Może też przytoczmy, kto cię uczył <laughs> grać na gitarze.
No, nauczyciel miał chyba inne jakieś lepsze rzeczy do robienia, nie? No już to kiedyś gdzieś opowiadałem, jak no tam zaczynałem sobie grać na tej gitarze, tam może nawet nie nazwę tego graniem, ale tam łapać te akordy i tak dalej. I <laughs> no i mówię, dobra, no nie idzie mi, wiesz, ja ogólnie jestem taki, że lubię sam gdzieś tam do czegoś dochodzić, w sensie uczyć się i tak dalej. I mówię, dobra, sam się nauczę, ściągnąłem sobie jakąś tam aplikację, zacząłem grać, grać, ale mówię, nie, no dobra, no już fajnie by było pójść krok dalej. Znalazłem sobie nauczyciela, gdzieś tam na internecie sobie złapałem. No i zadzwoniłem, odbierałem młody chłopak, no to przyjedź tu i tu. No i wbijam adres, jadę, ta gitara na plecach, <laughs> wiesz. No i patrzę, podjeżdżam pod akademik, nie? No i dobra, no mówię akademik, no może młody chłopak, może umie grać. No i wchodzę do niego do tego pokoju, bo to nie można nazwać mieszkaniem, wiadomo jak to w akademiku. No i słuchaj, <laughs> wchodzę, no i czuję już, że jest, że jest grubo, nie?
Woń była.
Tam najarane, także koniec.